Co my tutaj mamy? Dzień szósty, 25 kryształów na bahato, a jutro, o, jutro będzie nawet kuferek do otwarcia. Mamy 5 żółtych gwiazdek, czyli możemy sobie jakąś odpalić misję fabularną, z czego też skorzystamy. I tutaj, czekajcie, jak tutaj to wygląda kwestia z tym gościem. My dopiero mamy 2 na 20 z Bradem. Już więcej tego było, nie? Dziwne. Dziwne. Dobra, to może coś z Erykiem porobimy. Tutaj widzimy, coś jest, jakaś impreza, czy oni się szarpią, czy co to tam się dzieje. O, chociaż ta w sumie kiecka jest w miarę nowa, nie? No to jakaś dziwna. Ta niby nie jest zła. Dobra, bieremy tą. Jak pięknie. O kurde, następny gość.
Hey. Hmm?
No wiadomo, że z tego, ze szklanego, nie? Kulturka. O kurde.
Ooh.
No Jessie to potrafi se wywalić.
Hmm.
Łomatko. Ale wstyd.
Hey.
Czyli gościu tutaj z szampanem, a my plastikowy kubeczek jak menelica spod żabki.
Hmm? Ha ha.
A, że on też, tak?
Hmm.
Też, proszę. Jest sygnał, że na nas leci.
Yeah.
I oboje są śmieciarzami.
Hey.
<laughs> No i co dalej?
Hmm. Eh? Eh?
No. Na gryla. No tutaj na bank nam się włosy spalą, nie?
Hmm? Eh?
Co? Tutaj płyn, tak, do grilla. A tutaj szkiełko, jakieś krzesiwo, okulary. Zobaczmy te okulary, nie? Co to jest?
Oh.
Podpalasz do grilla? Ty nie.
Ha ha.
Jak Harry Potter wróżka. Ty, a ty ma kapelusz. Aha, czyli podpałka i książka o Harrym Potterze.
Yeah.
Aha, to ja myślałem, że to będzie głupie. <laughs> A to o to chodziło? No nieźle. O, jest Erik. Erik, ale masz buty na obcasie. Ej, kasę za reklamę mu dawać, w sensie prezent.
Taki, tej. Kurde, chciałem sobie zobaczyć, jak wygląda reszta. O Jezus, dziki wiewiór. O matko. Sorry, Eric. Ale przygoda. Szkoda, że was tam nie było. Zróbmy sobie pauzę na moment. No jestem. Przechodzimy do piwnicy 305, czyli w sumie my nic chyba nie zarobiliśmy, albo nie. Trochę zarobiliśmy, że może... Nie, lustro nie. O Jezu, te kwiaty jeszcze droższe. Trzeba naciułać trochę kasy. Jak tu mamy z kryształami? Nic tu się nie dzieje, nie? Tutaj schowane tylko dwie energie. Dokupmy sobie miejsce. Dobra. Kuferek szczęścia. No i co my tutaj byśmy mieli? Ciuchy. Ciuchy były tutaj. Kurde, o co chodzi z tym? Powiedzmy, że odpalimy to tutaj. <clears throat> Co to robi? Aha, że jedno zamówienie się zrobiło. Dobra. Niby spoko. Czyli co? Ciuchy, buty, kosmetyki. No, sam nie wiem, <clears throat> od czego zacząć. Zróbmy to sadomaso. Maska dzikiego wiewióra. I co? Jeszcze nic nie mamy, ale możemy sobie tutaj polepszyć. Wspaniała sprawa. I mówisz tutaj ten wąsacz tego typu zabawy lubi, tak? Proszę, proszę. Have fun.
<clears throat> Dobra, mamy trochę kasy na dekorowanie, ale to musimy mieć z 1200, żeby no obydwie te rzeczy już tam wstawić, nie? Czyli co, trochę kosmetyków. O, i tutaj będzie dodatkowa kasa, nie? Ciekawe ile. Stówka? O, jakoś tak. No tutaj to mydełko to trzeba będzie trochę naciułać, nie? Mydełko będzie chyba jeszcze... Będzie potem koc i dopiero to mydło, nie? Jakoś tak. Szczotki nie ma oczywiście. Tak sobie tu poklikam. O, i można sobie było odblokować. I co to jest? A, tutaj przecież. Kaska. Kasiorka. Dobra, no to jedziemy dalej, nie? Z mydełkami. Dobra. Czyli tak jakbyśmy mieli połowę mydła. Mydła w płynie, bo w sumie to też są, to jest chyba też mydło, nie? Dobra. Jest, jest. I teraz pójdzie już prosto. Proszę, może się pan umyć. I co? Tutaj ten energię doda. Ten tutaj jest bokol, sadomaso. My tu pieniędzy nie mamy zbyt dużo. Czy coś nam w ogóle dało to? Dobra, jedziemy ciuchy teraz. Same kroksy wywaliło. Jak na chińskim bazarku. <clears throat> Dobra, są spodenki, są gacie, tylko pomieszane zamówienia. Nie ma stanika.
Gdzieś widziałem stanik. Kurde, tutaj. Dobra, jest koszulka i gacie teraz pójdą szybciej, nie? Jest. Ty, a tu kasa się w ogóle nie dodaje. Ja nie chcę was martwić. W ogóle kasa nie dodaje. Zrobię pauzę na moment. No jestem. Nie dodają nam się pieniądze. Zobaczymy, co się z tego tutaj da wytrzepać. A, bo tutaj jest doświadczenie. Zobaczcie, tutaj są. Za niektóre są pieniądze, za niektóre jest tylko doświadczenie. Takie rzeczy. Też bym chciał w sklepie płacić za jedzenie moim doświadczeniem. <laughs> Z grami. Dobra, i tutaj te buty są po tych. Są po tych, co już mamy. Dobra, spodenki i teraz koszulki. Może nawet energię dzisiaj wyczerpiemy, co? Kurde, niepotrzebnie. Sprzedamy to w ogóle. <clears throat> Tu mamy dwa, ale nie, my sobie tutaj koszulkę. Okej, jakaś kasa wpadnie. Cały czas na tego kwiata nawet nas nie będzie stać. Dobra, w każdym razie my sobie wybieramy tutaj te buty i tą drugą siwą panią. Jak to jest? Tu, tu. Jest. 230. Nie, nie. Dziękuję. I co? Co? 900? Aha, te. Co ja chciałem? Ty, a tutaj można te? Tutaj można lepsze zrobić. Spodnie robimy, nie? O kurde. O, z Afryką, tak? Za pierwszy raz? No dobra, to nie będziemy tracili energii.
Na te stówę to my nie wydamy chyba, nie? Się zaraz o, no, ciuchy nam się zblokowały. Nam się zblokowało. I to trzeba reklama albo kryształ, tak? To nie ze mną te numery. Sadomaso jeszcze sobie tutaj zobaczymy. W takim razie. Gadżety erotyczne. W kreskówce. <laughs> Aha, i tutaj i łeb lalki. To to jest. W sensie tak to roboczo nazwałem, to nie jest wcale łeb lalki, tylko maska. Dobra, ale mamy coś. Za 300. Buty. No nie, to my tu jesteśmy uwiązani, nie? Aha, ten tutaj jeszcze. Wiecie co? Co się da, to wykorzystajmy. Proszę. I cyk do kartonu. <clears throat> To co to jest? Za 500? Dobra, idziemy do piwnicy, nie? Chodźcie. To jest moja piwnica. Pięknie. I starczy. Pięknie lustro. Dawać, dawać prezent. <coughs> O kurde, ale kufrów. O, co to jest? Łazienka? Z motywami marinistycznymi? Dobra. No to trzeba uprzątnąć tą kaczkę, nie? Tylko obrożę. Kaczka pewnie za dwa koła będzie. Dobra. To myślę, że na dzisiaj damy sobie już spokój. Trzymajcie się, cześć.